Przeżyłem.
Czasu i pogody.
Widzisz, że można. Widzisz, że można. Czekaj, że można.
Witam serdecznie w imieniu Społecznego Komitetu Rocznicy obchody, obchodów Rzezi Wołyńskiej naszą ukochaną, naj, najcudowniejszą kobietę, panią doktor Lucynę Kulińską.
Ale że się czułością.
Aż tak cudowną to nie, ale kobietę walczącą, do czego wszystkie kobiety namawiam. Zawsze twierdziłam, że Polska jest kobietą, ale taką nie byle jaką, tylko taką silną i walczącą. Pokazała nasza historia, że kiedy nasi panowie szli wojować, ginąć i tak dalej, to właśnie polskie kobiety musiały zająć się wszystkim. Oby tak nie było, obyśmy, oby nasi panowie zachowali te greki, dalej byli panami, dalej mogli być naszymi obrońcami, a my moglibyśmy się rozwijać i zajmować się domem, tym wszystkimi dziećmi, robić też swoje kariery, żeby tak już nie było. A żeby tak nie było, to przede wszystkim nie musimy, nie musimy, nie możemy więcej tych mężczyzn tracić. I dlatego dzisiaj będziemy mówić o rzeczach okrutnych, strasznych, ale też o tym, jaka jest to przestroga. Że wojna jest zawsze działaniem na wyniszczenie, jest zawsze działaniem depopulacyjnym i zawsze organizowanym, robionym przez ludzi, którzy tym, którzy giną, tym narodom są wrodzy. Tyle razy i tyle krwi na darmo Polacy już utoczyli. Tym razem bądźmy mądrzy przed szkodą. To jest nasze najważniejsze przesłanie na te dzisiejsze nasze rozważania. A więc dzięki wielkie. Proszę Państwa, rozpocznę od zajęcia się samym terminem ludobójstwa. Akurat tak los zdarzył, że na naszych oczach dzisiaj oglądamy ludobójstwo w naturze. Mamy bowiem przykład tego, co dzieje się w Gazie, gdzie głównymi ofiarami są kobiety i dzieci w swojej masie tych ludzi, którzy giną. I to jest, proszę Państwa, podstawowe kryterium wyróżnienia wojny od ludobójstwa. Wojna to jest to, gdzie giną mężczyźni, gdzie giną ludzie, którzy mają broń, ścierają się ze sobą. Natomiast i tam procent tych, którzy giną po obydwu stronach, jest adekwatny do tego, jakie uzbrojenie i jaką ilość tej armii wystawią przeciwko sobie. Natomiast tam, gdzie ilość tych zbrojnych jest minimalna, a straty wśród ludności cywilnej, głównie kobiet i dzieci, są ogromne, tam musimy już mówić o, o ludobójstwie.
Wiemy, że ludobójstwo jako takie, że istnieją, po prostu od tego zacznijmy, istnieją w dziejach ludzkości takie momenty całkowitej degradacji. One towarzyszą ludziom od zarania dziejów. Podobnie jak dobro, należą ono do, one do horyzontu ludzkiej wolności. Podłożem pierwszej zbrodni zapisanej w Biblii była zazdrość. Kain zapłonął gniewem, gdy zobaczył, że ofiara jego brata Abla była miła Bogu, a przez niego złożona nie. Po zabiciu brata przekonał się jednak, że zbrodnia nie ugasiła ognia zazdrości, nie przyniosła spokoju, raczej otwarła jedynie mroczne obszary ludzkiej świadomości. Kain kłamie, odrzuca własne sprawstwo, a jego czyn, nazwany symbolicznie piętnem kainowym, naznacza dalsze losy ludzkości, stając się paradygmatycznym fundamentem zbrodni. Polega ono na nieładzie moralnym w naturze człowieka, jest owocem zazdrości, zawiści, gniewu, buntu, nienawiści i w swej radykalnej postaci staje się zbrodnią. Czym jest, proszę Państwa, ludobójstwo? Najkrócej moglibyśmy powiedzieć, że jest to zbrodnia, ale zwielokrotniona, która polega na eliminacji wielkich mas ludzkich ze względów etnicznych, religijnych, społecznych czy politycznych, a popierana jest przez władze państwowe, a czasem przez lokalne struktury władzy. Tak jak mówię, dzisiaj na naszych oczach właśnie takie ludobójstwo się rozgrywa. Mamy działanie Izraela, który pod pretekstem walki z oddziałami Hamasu, prawda, dokonuje eksterminacji narodu. W imię czego? No, w imię, znaczy tutaj chęci zajęcia terytorium, prawda? Ale nie tylko chodzi o zajęcie terytorium, chodzi także o to, o bogactwa naturalne, bo o to dzisiaj w tej chwili idzie walka. Nie mamy i nie uzyskaliśmy klucza do wolnej energii, do jakiejś energii, które być może kiedyś jacyś nasi przodkowie potrafili wykorzystywać. My mamy tą energię ze złóż i wiemy, że nieszczęście mieszkańców Gazy polega na tym, że właśnie u wybrzeży Izraela odnaleziono takie duże złoża, które w tej chwili e, są zagarniane. Tak więc zbrodnie różnią się przyczynami, kontekstem zawsze one są odmienne, jednak plany działania i sam rozwój wydarzeń z reguły są zbieżne. Historia ludobójstw, tak jak mówię, jest długa. W średniowieczu, w nowożytności zbrodnia ludobójstwa naznaczyła wszystkie kontynenty. Wyprawy krzyżowe, siedemnastowieczne wojny religijne, likwidacja powstania w Wandei, Czy zbrodnie dwudziestowiecznych totalitaryzmów bolszewicko-komunistycznego, czy nazistowskiego, czy ukraińskie ludobójstwo na Polakach, czy bałkańskie czystki etniczne, to wszystko są owe erupcje zbrodni ludobójczych, które występują, tak jak powiedziałem, na wszystkich kontynentach. Do ludobójstw dochodziło też w Azji, też w Chinach, prawda? Mamy zbrodnie, mamy Nankin. Trudno, proszę Państwa, nie zadumać się nad kondycją ludzkości w ogóle, mówiąc o tych rzeczach. Pojęcie to, pojęcie ludobójstwa zostało po raz pierwszy użyte przez polskiego prawnika żydowskiego pochodzenia, Rafała Lemkina. Był to specjalista z zakresu prawa międzynarodowego karnego. To on jeszcze przed drugą wojną światową zabiegał o penalizację masowych mordów zmierzających do eksterminowania całych grup narodowościowych, religijnych czy rasowych. Ale dopiero po tragicznych wydarzeniach drugiej wojny światowej społeczność międzynarodowa włączyła się w te działania i otóż w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Zgromadzenie Ogólne O N Z uchwaliło rezolucję numer dziewięćdziesiąt pięć łamaną przez jeden potwierdzającą zasady prawa międzynarodowego uznane przez Statut Międzynarodowego Trybu-, Trybunału Wojskowego i jego wyrok, który stwierdzał, że ludobójstwo stanowi zaprzeczenie prawa do istnienia całych grup ludzkich i tak jak zabójstwo stanowi zaprzeczenie prawa, tak jak zabójstwo stanowi zaprzeczenie prawa do życia poszczególnych jednostek. Stanowi zbrodnię w rozumieniu prawa międzynarodowego, którą potępia świat cywilizowany i której główni sprawcy i ich współ, współ, współwinni podlegają karze bez względu na to, czy są osobami prywatnymi, czy są funkcjonariuszami publicznymi, mężami stanu i to bez względu na to, czy zbrodnia została dokonana z przyczyn religijnych, rasowych, politycznych czy innych. Tak więc, proszę Państwa, ta konwencja w sprawie zapobiegania i karania zbrodni ludobójstwa była efektem tych, tych właśnie postanowień. Ostatecznie Polska, jak wiemy, też go podpisała, O N Z podpisała w grudniu czterdziestego ósmego roku, Polska ratyfikowała w roku pięćdziesiątym. Tak więc mamy konwencję, która definiuje zbrodnię ludobójstwa. Oczywiście od początku było to poddawane o, ostrym dyskusjom, ale prawda jest jedna, że przyjęto takie wyznaczniki. Czym jest zabicie członków grupy, spowodowanie poważnego uszkodzenia ciała lub rozstroju zdrowia psychicznego członka grupy, rozmyślne stworzenie dla członków grupy warunków życia powodujących ich całkowite lub częściowo wyniszczenie fizyczne, stosowanie środków, które mają na celu wstrzymanie urodzin w obrębie grupy i wreszcie przymusowe przekazywanie dzieci członków grupy innej grupie.
Wszystkie te elementy po prostu wchodzą w obręb tego pojęcia. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, mianowicie, że jest to zbrodnia nieprzedawnialna, czyli jeżeli ktoś dopuścił się zbrodni ludobójstwa, to po prostu potępienie go, nazwanie i tak dalej nie ma ram czasowych. I mamy tutaj, chociażby biorąc przykład Polski, sytuację taką, że nasz I P N przez całe ostatnie dziesiątki lat, przynajmniej przez ostatnie piętnaście dwadzieścia lat, powoli umarzał wszystkie sprawy dotyczące sprawców ludobójstwa na Polakach. Trzeba powiedzieć, że takiego uprawnienia on nie ma, że ci ludzie, którzy dopuścili się takich rzeczy, mogą być, jeżeli znajdą się dokumenty, oczywiście zdają sobie Państwo sprawę, że te dokumenty są namiętnie na Ukrainie niszczone, prawda? Ale w niektórych wypadkach okazuje się, że demoralizacja y, tych nacjonalistów idzie nawet tak daleko, że niektórymi zbrodniami oni wręcz się chwalą, oni wręcz są dumni z tego, że ich je dokonali. I to jest rzecz chyba taka, która podpada pod takie określenie, że jak Pan Bóg chce kogoś pokarać, to mu rozum odbiera, bo jeżeli ktoś dumnie sam chwali się i jakich to czynów dokonał, może być to wykorzystane przecież także przeciwko niemu. Oczywiście trzeba mieć tutaj chęć, wolę do tego, żeby tą zbrodnię nie tylko określić, ale i ukarać. W Polsce niestety takiej woli nie ma i, i to jest chyba największy, największy nasz problem, ponieważ pokusa absolutnie władzy nad życiem drugiego człowieka prowadzi do destrukcji społecznej na ogromną skalę. I tutaj widzimy też, że stopień demoralizacji, który występuje wśród społeczeństwa naszego wschodniego sąsiada, też może być i dla mnie jest po prostu pokłosiem tego, że te zbrodnie nie, niepotępione, nierozliczone, często nienazwane, po prostu, po prostu prowadzą do, do tego, że społeczeństwo po prostu się demoralizuje. Bardzo łatwo się demoralizuje. Bo wszystko w momencie, kiedy życie ludzkie traci wartość, po prostu reszta też przestaje mieć wartość. Wszystkie umowy między ludźmi, wszystko jest już relatywne. Z takim relatywizmem w tych stosunkach myśmy, proszę Państwa, spotkali się już wielokrotnie. Ja badając okres międzywojenny, te wszystkie umowy, tak zwane dogawory, prawda, które usiłowała nasza druga Rzeczpospolita i przedstawiciele zawierać z Ukraińcami, najczęściej były zupełnie jednostronne. To pokazuje, że jest tutaj jakiś poważny, poważny problem. Ja w uszach mi Słowa Petluri, które wypowiedział do przedstawicieli hetmanatu, którzy przyjechali do niego z Paryża, robili mu gorzkie wyrzuty o to, że on się z Polakami na temat Galicji, przez Polaków nazywanej Małopolską Wschodnią, dogadał, prawda? Co wtedy zrobił Petlura, proszę Państwa? Wziął karteczkę, podarł ją na drobne, ten, po czym wziął, położył na ręce i dmuchnął i powiedział, że to są dogowory z, z, z Lachami, prawda, z Polakami. No co to oznacza? Że kogoś, o którym nawet u nas myślano, żeby na piedestał go, że tak powiem, wnosić, pokazywać jaki taki najlepszy przykład współpracy Polski i Ukrainy, tutaj okazał się jakże niewiarygodny i taki, jakby to powiedzieć, elastyczny, elastyczny do bólu. Z taką samą sytuacją mieliśmy przecież też do czynienia, kiedy przyjęliśmy tutaj przedstawicieli tej, tej, tej armii ukraińskiej. No cóż, tym dowódcom, których tutaj żeśmy przyjęli, zapewniliśmy wikti opierunek, prawda, dostali nawet i wyższe szarżą, ich dzieci żeśmy się zaopiekowali, dostali w każdym razie wszechstronną opiekę, pieniądze, wszystko. I co się potem okazało, kiedy rozpoczęła się wojna, większość z nich poszła na, na, na współpracę z okupantami, część z jednym, część, większość, prawda, z niemieckim okupantem, ale jeszcze, żeby tego było mało, bardzo wielu z nich, szczególnie tych młodszego, młodszych roczników, poszła, potem stała się dowódcami oddziałów U P A, prawda, mordowała Polaków na potęgę. Mówię to Państwu nie bez powodu, bo te nasze, że tak powiem, rzucania się do tych, do tych czasem nawet wręcz bezrozumnych akcji pomocowych dla wszystko szkolenia, szkolenia wojska, prawda, to wszystko może oddawania całej broni, prawda, rozbrajania się na rzecz Ukrainy, to są działania w dużej mierze, proszę Państwa, bezrozumne. I one są powtórzeniem pewnych błędów, które już niestety robiliśmy też w przeszłości. Ja nie tylko Abwehra szkoliła przecież tych późniejszych dowódców U P A, nasz, nasz drugi oddział, prawda, też ich szkolił. Szkolono pięćdziesiąt tysięcy przyszłych członków O U N U P A działających czynnie na rzecz mordowania Polaków przeszło przeszkolenie za polskie pieniądze w oddziałach Sokiła, oddziałach Łuchów. To jeśli chodzi o te drugie, to one miały zadania pożarnicze, ale przeszli ci młodzi ludzie pełne szkolenie wojskowe, a kiedy wybuchały pożary, nasza administracja zwracała się do tych przywódców tych oddziałów, dowódców tych oddziałów, żeby szli tam coś gasić, prawda? Nie było takiej straży pożarnej, jak to dzisiaj jest zorganizowane, a paliło się